Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe i cześć wszystkim. Jak co dzień mam dla Was świeżutkie informacje na temat najnowszych ofert Waszych ulubionych sklepów. Biedronka nie zawodzi i przygotowała dla nas bogaty wybór produktów w wyjątkowych cenach, które zadowolą prawie każdego. Sklepy Biedronka oferują szeroką gamę produktów, od artykułów spożywczych poprzez artykuły gospodarstwa domowego, aż po specjalne oferty sezonowe. Wszystko to w atrakcyjnych cenach, które sprawią, że Wasze zakupy będą jeszcze bardziej udane. Tak więc nie przegapcie okazji, aby zaopatrzyć się w potrzebne artykuły i skorzystać z wyjątkowych promocji. Biedronka stawia na różnorodność i jakość, dzięki czemu każdy znajdzie coś dla siebie. Szczególnie warto zwrócić uwagę na limitowane oferty, które są dostępne tylko przez krótki czas. Dla jeszcze większej oszczędności i wygody polecam Wam kartę Moja Biedronka oraz aplikację mobilną Biedronki. Dzięki nim możecie skorzystać z dodatkowych rabatów i otrzymać ekskluzywne oferty. Jeżeli jeszcze nie macie karty lub aplikacji, teraz jest idealny moment, aby je założyć i cieszyć się dodatkowymi korzyściami. Tak więc Biedronka to miejsce, gdzie zakupy stają się przyjemnością. Pamiętajcie, że najnowsze oferty są dostępne we wszystkich sklepach Biedronki. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia Biedronki i skorzystania z tych wspaniałych ofert. Napiszcie w komentarzach, co najbardziej podoba Wam się w tej ofercie i nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi promocjami. Życzę Wam miłego dnia i udanych zakupów.
Letnie niebo nad miastem lśni, ciepły wiatr przez ulicę śni. Z listą w dłoni i uśmiechem w tle idę tam, gdzie codzienność dobrze mnie zna. Kroki lekkie jak poranna mgła. Wśród półek zaczyna się letnia gra. Zapach świeżości i barw tysiące, codzienność staje się słońcem. W rytmie dnia, bez pośpiechu, zwykły spacer ma dziś sens. Wśród smaków i zapachów zaczynam letni taniec serc. Bo w Biedronce każdy dzień ma swój kolor, swój spokojny cień między chłodem a światłem szkła. Zwyczajne chwile mają letni smak. Gdy koszyk się wypełnia snem, czuję spokój, wszystko dzieje się we mnie. Codzienne drobiazgi są jak dar. W letnim rytmie znów odnajduję czas. Przy kasie świat zwalnia swój bieg. Promień słońca tańczy na dnie toreb. Tu powracam, gdy dzień się zaczyna, bo każda chwila tu ma swą przyczynę. Między regałami płynie czas. Każdy krok przemyślany, każdy gest ma smak. Wszystko tu ma swój letni sens, nawet cisza brzmi jak refren. W rytmie dnia, tak znajomym, bez planu, lecz z uśmiechem w tle. Letnie zakupy są jak wspomnienie, które Zawsze wraca do mnie. Bo w Biedronce każdy dzień ma swój kolor, swój spokojny cień między chłodem a światłem szkła. Zwyczajne chwile mają letni smak. Gdy koszyk się wypełnia snem, czuję spokój, wszystko dzieje się we mnie. Codzienne drobiazgi są jak dar. W letnim rytmie znów odnajduję czas. Nie trzeba więcej, tylko tu, gdzie codzienność brzmi jak letni nut. Chwile proste jak poranny blask, w tym miejscu zyskują własny czas. Bo w Biedronce każdy dzień ma swój kolor, swój spokojny cień między chłodem a światłem szkła. Zwyczajne chwile mają letni smak. Gdy koszyk się wypełnia snem, czuję spokój, wszystko dzieje się we mnie. Codzienne drobiazgi są jak dar. W letnim rytmie znów odnajduję czas. W letnim rytmie znów odnajduję czas. W Biedronce codzienność ma swój blask.
Między poranną kawą a światłem dnia rozkładam strony, znajoma gra. W rytmie ciszy, gdy miasto jeszcze śpi, zaczynam dzień tak jak lubię, bez presji i gry. Wiem, co ważne, co dziś warto mieć. Nie muszę biec, tu wybór to też cześć. Zamiast chaosu mam spokój i plan. Z gazetką w ręku codzienność ma sens i rytm sam. Gazetki sklepowe codzienność układa w stronach tych prostych. Oszczędność się składa, nie szukam złudzeń, nie gonię za snem. Tu każdy wybór ma znaczenie, wiem. Gazetki sklepowe wybieram z radością. To tu zaczynam dzień z lekkością i prostotą. Gdy każdy grosz ma swój mały cel, to właśnie tu zaczynam swój dzień. Kroki znajome między półkami, lato w powietrzu, myśli z planami, listy zapisane w sercu, nie w dłoni, bo wiem, co dziś liczy się bez pogoni. Słowa, obrazy, te strony jak film. Kiedy wybieram, to robię to z nim, z kanałem, co mówi: hej, to jest twój czas. Codzienność promocji, która łączy nas. Gazetki sklepowe, codzienność układa w stronach tych prostych, oszczędność się składa. Nie szukam złudzeń, nie gonię za snem. Tu każdy wybór ma znaczenie, wiem. Gazetki sklepowe wybieram z radością. To tu zaczynam dzień z lekkością i prostotą. Gdy każdy grosz ma swój mały cel, to właśnie tu zaczynam swój dzień. Wśród kolorowych stron jest coś więcej, to mapa domowych historii w ręce. Nie tylko ceny, to rytm moich dni. Z tobą lżej, rozsądniej, bliżej swoich drzwi. Gazetki sklepowe, codzienność układa w stronach tych prostych, oszczędność się składa. Nie szukam złudzeń, nie gonię za snem. Tu każdy wybór ma znaczenie, wiem. Gazetki sklepowe wybieram z radością. To tu zaczynam dzień z lekkością i prostotą, bo wiem, że z tobą po prostu się da. Codzienność z uśmiechem, dzień po dniu trwa.